Zanim jeździć się nauczy, czeka go upadków wiele, lecz uważnie widać słuchał tego, co mu przyjaciele powiadali w żartach o nauce. Jazdy na nartach, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz, więc gdzie tylko się dało, nabrał sobie jeźdź bez pierza, bo siniaków lub nauki mielcu na narciarz nie zamówił. Teraz, drodzy Państwo, ze stoku Gubałówki przenosimy się do murowanej piwnicy.